A nie.
Tak jest.
Tak,
Dobra, kto jest matroną?
Dobra, info, gdzie jest matrona?
Ja się zrespiłem przy kapie, to od razu.
Przypał, że my w trójkę jesteśmy na tych, na talerzach.
Gdzie jest? Gdzie jest matrona?
Ja
No właśnie, jeden niech idzie.
Jest matrona. Też jesteśmy.
Jeden niech idzie z tych talerzy w sumie.
Znaczy,
Ktoś jest na dzwonach? Pytanie.
Była przy tych, e, jest
idzie w lewo, idzie w lewo chyba.
Czy ktoś jest na dzwonach?
Nie wiadomo, chyba nie.
No nie ma.
Ale ogólnie ona gdzieś jest na środku.
Czekaj, ej, tym przejdę tutaj do lewego?
Jest na Belzebubie jak coś.
Matrona z czternaście złotych?
Ryzyk fizyk.
czternaście złotych kosztuje.
Nie, ona w... poszła do dzwonów.
Poszła do góry.
Poszła do góry od Belzebuba.
Dziewięć, dziewięć różowy, dziewięć różowy.
Uciekaj!
Jest teraz przy talerzach.
O kurna, czekaj.
Dziewięć jest różowy.
Poszła na garnki.
Okay.
Tak, jest na górze, jest na górze, na zupie.
Okej.
Tak, wykopię, nie.
Idzie, e, idzie na- Dobra, poszła na dół.
Poszła A nie? Do biblioteki poszła.
Ładnie.
O, ładnie, nice.
No nieźle.
W końcu.
Dziewiątka różowy.
No, nie.
Pani Matrono, pani Matrono.
No.
Chyba dzwon się rozpierdolił.
W ogóle kto jest matroną?
Ej, ewidentnie.
Pamiętaj...
Tak, tak
Tak to jest, jak się przeglądu nie pilnuje.
No niestety, Rozwalony!
Były terminy!
Tak to działa!
To praca była Daisy.
Tak, to właśnie ona, widziałam.
Nie, nie, Daisy! Oj nie, to nie była Daisy, to nie była Daisy.
Daisy w szoku.
Jaka szkoda, oj, oj, oj.
Jaka szkoda.
Dobra, idziemy. Nie, nie wiem, czemu w ogóle zapisuję.
Ja znowu jestem na
Dzwony jestem.
Ja jestem, to jest dzwon.
talerzach, no.
Ja na razie robię alibi.
Barezek gra ostatnią gierkę?
Jest na talerzach.
Poszła do biblioteki.
Ja mogę skoczyć w sumie.
Jest, pamiętajcie, że tam macie żółty, żółty macie
Żółty teraz
Kurde, dopiero co byłem w bibliotece.
koło siebie.
Niedobrze.
Tylko powiedzcie, jak w bibliotece ktoś jest?
Ja byłem, ale poszedłem kopać.
Wróciła na talerze.
Poszła do garnków.
Nie jestem przy garnku.
Nie sprawdzę, jak, jak odejdzie stąd, jak odejdzie stąd, to wtedy sprawdzę.
Wyjście jest do, wyjście jest górne.
Odchodzi z garnku.
King dziewięć było, nie? Trzeba kurde to wykopać szybko.
Dobra, jestem znowu na talerzach, idę do biblioteki. Dobra, już Trójka, trójka, trójka.
Jak coś wyjście to jest górne.
Dobra, trójka.
Czyli...
Ile mamy już? dziewięć,
dziewięć trzy.
Okej.
Tak było, nie zmyślam.
Żółty jest teraz, tak?
Okay.
Kopie tam ktoś w ogóle?
No
Ja kopię, ja kopię od początku rundy.
tak,
Klapę mamy wykopaną.
A nic nie wykopałem jeszcze.
Kurde, alibi zrobiłem, jak tu nie przyszło.
Ej, to chyba już nic
żałosne.
Strasznie duże to jest, naprawdę.
No nie, chyba, miejmy nadzieję, że nie zdąży.
Dobra, muszę alibi robić teraz.
I się talerze powoli.
No dobrze.
No witam, matrono.
Niestety, ktoś opuścił stanowisko gotowania. Dzisiaj nie dostanie pożywienia.
O, nie.
Gesslerowa!
Ale że nie będzie obiadu?
To ta niewdzięczna Julia, ona zawsze tak robi. Opuszcza, nie je do końca i ucieka.
Matrono. Matrono, co na obiad?
Ukradła tylko dla siebie zupkę i uciekła.
Poszła się opalać, się zachowuje.
No dobrze, ale poprzedniego dnia również Nory nigdzie nie widziałam, więc nawet w tych
Kiedyś na obiad.
Ja. She knows.
Uczy się trochę szacunku.
Dobra, ja zaraz sprawdzę zielony, tylko dajcie mi
Nie wiem, czy tu nie
Jest na dzwonach, jest na dzwonach, na dzwonach, poszła w dół.
Dobra.
O, dobra, mam różowy.
To zaraz ja, sp- ja jestem, jestem przy Belzebubie.
Dziewiątka Legion jak coś.
Gdzie, po- gdzie, gdzie znowu na dzwonach?
Jest, tak, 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 jest u mnie.
Mów, czy jak pójdzie w prawo.
Kurczę, no nie, wiem czy nie iść.
poszła w dół. Nie, stoi i patrzy.
Wszystko na górze jest już rozkopane. Jest
Poszła w prawo, poszła w prawo.
Dobra, idę sprawdzić numerek.
Nie no kurde, bo ja...
Będę robił.
Nie
Jakie mamy numerki w ogóle?
Szósta, szóstka zielona, sześć zielonka.
Na
Sześć zielone jest jak coś.
dziewięć, trzy, sześć.
Ta.
A jaki jest różowy? Trójka?
Dzie- dziewięć.
Przy garnkach, Poszło na talerze.
Dziewięć? Dobra.
Dobra, to już raczej nie ten.
Pisałem dziewiątkę.
Jest na bibliotece.
sześć, trzy, dziewięć. Ciekawe, czy wróci do Belzepupa, bo ja stamtąd się zwinąłem.
Nie, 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 nie wróci. Jest cały czas w bibliotece. Cały czas patrzy.
Dobra.
Znaczy, no ogólnie musicie na dole kopać, bo góra jest cała rozkopana.
Łopatę przydałoby się znaleźć. Często w bibliotece jest.
No.
Boże.
A nie, jest dobry. Nie ma. Dobra, teraz już witaj matrono.
Dobra. Witam bardzo serdecznie.
Co tam Matrona dzisiaj widziała?
Elo, elo, trzy, dwa, zero.
Bardziej boję się tego, czego nie widziałam, albo kogo nie widziałam.
Kogo nie widziałam?
Kogo nie widziałaś?
Nasza najlepsza piosenkarka, Sarah, niestety wylatuje.
Sara. Sara.
Dobrze, że się matrona nie widziała.
szacunku, do pracy!
Się grać! I śpiewać!
Nie ma śpiewania.
Dobra, idę ten, idę kopać.
Dobra, idę kopać.
Dobra.
O jo, pitole, jak tu rozkopane
E,
Jest,
jest.
Nie, do, nie, góra jest rozkopana.
Ta, no.
No,
Właśnie wbiłem do góry i...
Na górze jest exit, ale ogólnie wszystko tam jest rozkopane.
Jest na Belzebupie, poszła do góry.
no to i tak nigdzie już nie wyjdę. Dobra, ucieknę.
Dobra, to ja idę na dół kopać jak coś. Ja, fajna libi.
No, ja też kopię. Nie no, myślę, że ma tyle do osób do wyrzucenia, że no nie wyrobi się, po prostu
Ej, jest.
Siema, Alex.
kopmy.
Idę po łopatę, mów mi jak tu
Siema.
Dobra, idziemy po prostu kopać na Hana.
przyszła.
Dobra.
No, trzeba kopać.
Dobra, mamy zielone. Ile było zielone?
Macie to wygrać, a nie, że się
Sześć.
Nie ma jej tu?
poświęciłem.
Na razie nie.
Dobra.
Dobra, let's go. Co nam zostało w ogóle?
To to żółtego teraz szukamy, czy mi się wydaje?
Nie wiem, nie wiem.
Mamy ten, mamy, mamy różowe, tak?
Jest, jest, jest w bibliotece. Do góry.
Mamy różowe, mamy zielone? Żółty mamy wpisany?
Mm,
Zobacz na exicie, czy jest trójka.
Był żółty chyba. Z tego co pamiętam, to był.
Dół jest, trzeba rozkopać, dobra, przynajmniej będziemy wiedzieć.
No ale dół jest rozkopany, kurde. I ma...
Nie, to górę, przepraszam.
Nie no, góra też jest rozkopana. <laughs> Nie wiem, gdzie są te, kurde... Słupki.
No czego nie wiesz?
Zostało czterdzieści pól.
No mów dalej.
Nie podsłuchuj, stara rawo!
Gdzie jest moja piękna matrona?
Eee,
Tutaj jest, nie widzisz?
Moje szczęście najpiękniejsze z najpiękniejszych matron!
O, nie.
Dzień od razu stał się lepszy.
Ja się zapytam Grace.
Grace, co robiłaś?
No opalałam się!
A co Grace nie robiła? Ja cię
Najebałam, że nie pamiętam.
Multitasking była.
dziesięć osób mówi.
Proszę się nie komentować, proszę nie komentować, Francis Mary. Pytam się Grace.
O. O kurde, ty, skubaniec.
A może Paulina coś widziała?
Ty, wiedział, że...
Winogrona.
Wiedział, że jestem Francuz.
<laughs> Jednak Emma coś widziała.
Ale Grace!
czterdzieści zakonów naraz i żadna nieprawidłowa.
Dobra, dużo wam zostało.
Ja jestem przy zupkach.
Ja idę sprawdzić.
Weźcie, ucieknijcie, bo mnie widziała.
A Info?
Gdzie jest?
To jest...
Na dzwonach jest.
Dobra, to czekam na Belzebupie.
Ale mnie nie może złapać.
Gdzie to jeszcze nie jest wykopane?
No to stój tam cały czas.
No góra jest chyba mało wykopana. Ja chcę pójść na górę, tylko...
Nie no, góra...
To ja mogę iść na górę, to ja idę na górę.
No właśnie góra jest... A tutaj jest niewykopane.
Ja i tak jestem spalony, więc...
Znaczy ogólnie nam żółty został i ucieczka.
Na górze
Ile, ile było żółte? Trzy?
Poszła z dzwonów czy nie?
Trzy. Trzy.
Trzy.
Dobra, ustawiłem.
Poszła z dzwonów czy nie?
Gdzie
Jest na Belzebupie.
Ja mam escape, mam wciskać już?
No dawaj, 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 no wciskaj, wciskaj.
No.
Dobra. Już.
Nice.
O, udało się, ale nie było łatwo.
Już wiem, że na marne się nie poświęciłem. Wy, roz...
No niestety.
Let's go.
No ale dobrze, dobrze poszło.
Dobrze poszło.
To jed jednej osoby nie zdążyłem wygłosować niestety.
No wiem, wiem.
Ej, cały czas był ten?
To się schowałem.
Nie gadajcie, że nie zdjęłem.
Były, nie ma coś co, co tu się.
Dobra, dawaj dalej.
Był... Ej, było ten na hasło, czy nie?
Mm.
Daj losowy.
Dobra, lecimy dalej. Lecimy
Zdjąłem. O, to dobrze, bo chcę to na YouTubeka sobie wrzucić.
Łubu dup dup. Łubu dup dup.
Ale mam farta, ty nie jestem matroną.
Dobra, kto jest?
Tak. Phoebe, o,
O, let's go.
Przesrane, ona jest niezniszczalna.
Siema, Frances.
Dobra,
Dobra, gdzie ona jest?
Naczynia, naczynia.
Naczynia.
Idzie w prawo?
Idzie w lewo, czy gdzie?
Nie, W lewo idzie.
Zostaje nadal.
Dobra,
No dobra,
Dobra, lecimy.
Dobra, kto, ktoś gdzie jest?
Dobra, dobra, ja zaraz, ja zaraz pójdę jako rękę sprawdzić.
Kurde.
E, piątka różowy.
Dobra.
Wykopana.
Piątka różowy, piątka różowy.
Dobra, dobra.
Na, napiszcie, bo my ten, my kopiemy.
Poszła na Belzepupa.
Tak, na Belzepupa poszła.
Opal.
I ręka sprawdź, i ręka sprawdź jaki kotiec szybko.
No przecież jest piątka.
Piątka,
No
Piątka, piątka jest, no.
A, okej, mówił. Dobra, nie, nie słyszałem.
P, P pięć.
Nice.
Nice.
Opal, opal.
Opal.
Tam się opal.
Piątka różowy.
Gdzie jest teraz?
O nie, Helen.
O.
Belzebupie.
Ja idę trochę pokopać.
Na Demexi tu góry.
Dobra. Ile może jedno wykopię dziurkę.
Ja też jedną wykopałem, więc jest przyczyniłem się do sukcesu.
Tak, dokładnie.
Helenko, co to za bieganie po placu?
E, przyszłam się przewietrzyć i...
Czy to znowu Marlak został złapany? No nie wytrzymam.
Ma, matrono Phoebe, matrona jest nowa w naszym klasztorze. U nas można biegać po placu.
Tak, tak.
Absolutnie wprowadzam nowe zasady i nie można biegać.
A to trzeba wcześniej powiedzieć o nowych zasadach.
Ale- No trzeba było wcześniej nam o tym mówić.
Prawo nie działa wstecz.
No właśnie, nie było nic powiedziane o tych nowych zasadach.
Prawo nie działa wstecz.
Dobra, cicho! Matrona, mogę ci zdradzić coś?
Trzeba było się domyśleć.
Czy zdra mogę zdradzić kogoś?
Masz cztery sekundy na wybór, jak
Zamknij się,
Tam w ogóle.
coś.
cztery sekundy.
Daisy!
Właśnie, Helen, nie gadaj głupot.
Nie sześćdziesiąt
Dobra,
To byś tylko sześćdziesiąt w naszym
tutaj.
No właśnie.
klasztorze. Dobrze, że padła pod krzyż.
No! To był wypadek!
Upadek matrony po raz pierwszy.
Dobra, ja kopię na dole.
Ja idę też kopać na górze. Od razu. Bo na górze nie jest nic wykopane w ogóle.
A gdzie jest info? Gdzie ona
Jest na bibliotece.
Nie wiem jeszcze.
Na bibliotece jest.
Na bibliotece? Jak będzie przy talerzach, to mówcie.
No, idzie w drugą stronę, jest na środku.
A, dobra, okej.
To sprawdzam kod.
To sprawdź kod.
Dziewiątka, dziewiątka.
Wiecie co, ja bym poszedł kopać, nie?
A jaki był pierwszy? Piątka, tak? Pięć, dziewięć.
Tak.
To jaki to jest kolor?
Yellow.
A, idę kopać.
O, dobra, wpisuję dziewiątkę.
On się już tu nie wróci.
Okej.
Na dzwonach. O, nie przyszła w ogóle na talerze. Wie,
No właśnie,
To jest strasznie dużo do wykopania.
ktoś łopata? Łopata pewnie jest w bibliotece.
No nie wiem, ja kopię.
Życie?
Kurde, no nic nie wykopałem, no.
Kurde, no ciężko tu cokolwiek wykopać.
Patrz, nie przyjdzie, No patrz, no nie przyjdzie na te romane talerze. Nora.
Jak na złość, co nie, Bladi?
No, mm, tyle czasu zmarnowanego.
Kurczę, nic nie wykopaliśmy.
No i ja nic nie wykopałem w tym czasie.
Różowa piątka była, nie?
O nie! Matrona Phoebe!
Potężna matrona!
Witam, witam.
Ja żegnam!
Czego od nas chcesz?
Która to powiedziała?
Że wszyscy się bardzo pilnie tutaj pracowali, ale jedna grzeszniczka mi uciekła. Niestety
Która taka?
Grzeszniczka!
Popełniłam błąd poprzedniej matrony i nie zapamiętałam imienia.
Która?
<laughs> Łatwo!
Stary przypał, to się często zdarza.
Stara jesteś, dlatego!
Więc polecimy na
Masz już trzy procent szans, że trafisz!
Trafimy!
Nie trafiłaś!
A, łatwo.
Nie lubił.
Jak to jest w tym wieku właśnie, tak się gubi. Dobra, idę kopać znowu.
Nie chcę, no,
Dobra,
Też idę kopać.
A zielony, dobra?
Dobra, ja też idę kopać, daj spokój.
<laughs> No wszyscy.
Dobra, Dzwona, znalazłem różowy ten
Zielony ile był?
E, piątka, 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 piątka.
kod.
Wszystkich nas nie wyrzuci.
Piątka zielonego, dobra.
No właśnie, zielony, bi- zielony piątka.
Ja mam, mam, mam.
Dzwonek niech sprawdzi.
Piątka zielony to wpisuję.
Dobra.
Nice.
No i zajebiście.
No niestety, Phoebe, musisz jeszcze trochę popracować nad byciem matroną.
Ale spokojnie, i tak złapałem Mardlaxa.
To nie był za duży problem.
Okej, let's go! <laughs> Nie, bo widzę, że już jest koniec, to mówię, y, trzeba szybko. Trzeba szybko pyknąć. Mam nadzieję, że mnie... Czekajcie, Klara. Klara, Paulina, Boże. Klara, Paulina, Nora. Nora, Luis. Luis, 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 Luis. Siema. Jedna, druga. Ja pitole! No nie.
Tak.
No bo nie poszła na czytanie. Ktoś powiedział, że idzie, ale nigdy nie
Berta!
Ola Boga!
doszła tam.
Przyszła na dzwonu!
Zajebiście, fajne info, fajne.
Ola
Wyszła w dół!
<laughs> Nie no, nikt nie mówił,
No nie,
Dobrze, że ktoś w ogóle powiedział, że poszedł na ten dzwon.
Dzigon jest...
Wy grzeszniczki! Co wy zrobiliście?
Ja pierdolę. Nie pytaj!
<laughs>
Dobrze! Dobrze, dobrze!
Walkie-talkie było złe, ten dzwon też był zły, no.
Info!
No bo nie poszła na czytanie, no! <laughs> Nie, nigdy tam nie doszła.
No dobra.
E, siostrzyczki, siostrzyczki, jakbyście szukały łopaty, to nie szukajcie, bo ja ją zabieram ze sobą.
Dobra, trzymajcie Grace <laughs> do kompletu.
A szkoda gadać.
No nie, biedna Grace.
Ajajaj, najgorzej.
Szko szkoda szczępić sukni.
Ajajaj.
<laughs> No dobrze. Powiedzcie wy mi, co robiła dzisiaj Mary, bo totalnie nawet dobrze nie zwiedziłam mapy.
A skąd my mamy to wiedzieć?
No właśnie.
Nie sprzedacie mi?
Ja, to, ja wiem,
Nie.
Nie, no siostrzyczki.
ja wiem. Wiesz co robiła? Kosiła trawę.
O ty, cwaniaro.
Tak, chyba zębami.
Ten popiół tam został w ogóle.
Ale nie dzisiaj.
No dobrze, dobrze, dobrze.
Biedna Mary.
Ktoś dzisiaj był na talerzach, na pewno.
Kogo jeszcze?
I wydaje mi się, że...
Na pewno tak było.
Luis, Luis, idź posprzątaj pokój.
Luis, dobra, no to Luis na pewno jest okej. No dobra. No.
No ja bym strzelał tak bardziej w Julię. Julię.
No, ja bardziej w Katie nawet.
Julię? Dobra, no to Luis, Kay i Julia nie? Okej.
No Helen.
No to Paulina.
No nie! Czemu Paulina?
Widocznie tak musiał być.
Ajajaj.
Helen, jak się gra w liścia?
Ajajaj, ja pitolem. Ej, ale w ogóle co tu się wydarzyło? <laughs> Szybki strzał poleciał. <laughs> Julian. No teraz to już na chillku, nie? Irenka. Irenka. Nora. No, Luis jest na pewno gitem totalnym. E, Frances. Mamy Frances? Dobra, okej. No, czekajcie, bo to za dużo to ja nie sprawdzę. Daisy, Daisy i kto? I Luis, Daisy, okej. E, mamy Emmę w sumie, jakby nie patrzeć najbardziej podejrzaną. Ciekawe, czy zdążę jeszcze na Belzepupa, ale w sumie to powinienem. Co tu się wydarzyło?
Ruth, okej. Ruth i Katie. Ruth, Katie. I kto tu jeszcze został? Klara. Klara, Klara, Klara. Okej. Helen, Opał.
Witam, moje drogie grzeszniczki. Co tam dzisiaj, co tam dzisiaj robiłyście?
Witamy.
Pracowałyśmy!
A czego my nie robiłyśmy?
No właśnie powiem wam szczerze, że zauważyłem, że jesteście bardzo, ale to bardzo sumienne, pracowite, ale
Takie jesteśmy!
Bo tylko tamte poprzednie trzy były głupie.
Cechuje nas pracowitość!
je,
Tak, tamte były tylko z bereśniczkami, które chciały się zabawić przy dzwonie.
jedna, jedna z was mnie zawiodła. Mimo wszystko jest to Emma! Ty ladacznico!
Z jakiego powodu?
No nieźle, no nieźle.
Jakimś wyjaśnieniem?
No nieźle ma.
To bana!
No nieźle ma, nieźle ma. Ma, ma, ma.
Let's go! Nie, dobrze, wyhaczona, tylko wiecie co? Yy, ogólnie no to wszyscy już pracowali, nie? Także yy, szybki restart. Mamy opał. Louis jest na sto procent czysta, nie? Serio, Louis jest według mnie sto procent czysta. Mamy Daisy. Louis y, jest na sto procent czysta i Julia tak, tak mi się wydaje, że też jest na sto procent czysta mimo wszystko, nie? Bo Mardlax to tak sprzedaje, że, że <laughs> no, wiadomka. Nora. Nora. Nora, Julia. Julia. Boże, nie widzę Julii, czekajcie, jestem ślepy. A, Julia jest odhaczona przecież, no tak. Klara. Czekajcie, zobaczymy, czy, czy dobrze patrzą. Czy ten, czy dobrze kartkują. Ja pitole, jak mnie straszą. Spadła. Dobra, ja myślę, że to będzie Irenka. Frances jeszcze była.
Kolejny dzień. Taki prosty, ale jednak ktoś musiał nie pracować.
Kolejny dzień.
Kto? Nie mam pojęcia. W ostatniej, w ostatniej, w ostat-, w ostatniej chwili zauważyłam Frances.
No, nie widać, że ktoś tu się nie stara w ogóle. No.
Także Frances na pewno jest czyściutka. Julia, Louis. Co, co jest z resztą? Nie mam pojęcia, dlatego trzeba to sprawdzić. Ale najbardziej podejrzana dla mnie jest Irenka, mimo wszystko.
Żeby ci się łatwiej, żeby łatwiej ci się paliło, to ja polecam opał.
No nieźle, Irenka. No nieźle, Irenka.
Irenka zawsze była taka podejrzana.
Ta ona zawsze źle się jej z oczu patrzy.
No to nie ona.
Tak jakoś krzywo patrzyła na wszystko.
No, dobra, do wana. Do wana.
Nie no kurczę, jest ciężko. Jak już tak fajnie wyszło wszystko, to jest, to jest okej, nie? Ale... Jest Katie, Julia, Kerpiak, dziękuję za followka. Jula, gdzie ty jesteś, Jula? Dobra, mamy Julę. Piękniętą. Frances! Hop. Frances, nie wiem, wydaje mi się, że... Że musi to być jakaś rów czy coś. Coś ten. Tam ktoś jest w ogóle? Czekajcie. Nie no, rów jest, kurczę, pracuje. Ja pierdykam. Opał. Nie wiem, Helenka? Helenka chyba. Nie no, pracuję. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Ja pierdykam. Ktoś tak dobrze robi to. Nie mam pojęcia. Louis, Clara, no one to wiadomka. Nie no, w ogóle nic tutaj się nie dzieje. Dobra, strzelam w Norę.
No dobra, kończymy ten kabaret. To co, przyznasz się czy nie?
Moje życie to kabaret.
To też, to też.
<laughs>
Ja nawet się przyznała, <laughs> haha, łatwo z nią.
Niczego w życiu nie żałuję.
A, nic nie osiągniesz, matrono.
To
Nie masz
<laughs>
był Joe!
tu władzy!
To była Joey!
Żadnej władzy? No nie.
Nie masz władzy tym te, w tym tęczu!
No powiem wam szczerze, że...
Ale to nie tęczu!
Powiem wam szczerze, że sama jestem w szoku, dlatego mój strzał poleci w...
Poddaj się, matrono.
Daisy.
Nie! <laughs> A
No.
Tylko nie Daisy!
żartowałem, to nie jestem ja!
O ty Bladeuszu!
<laughs>
Ta runda będzie trwała trzy lata jeszcze.
Ja pierdykam. Dobra, reset. Nora. Nora Helen. Nora Helen Katie. Nora Helen, dobra. Helen jest. Helen jest tym. Jest, let's go. Dobra, czekamy do końca, bo już i tak wiadomo, że to jest Helen, nie? Oj, Helen, Helen. Tylko żeby mi nie uciekł, skurczybyk. Jezu. No, G G. <laughs> Ma jeszcze chwilę, już dostał info, że, że właśnie ten, że już wiem, że to jest ona. No i co, no. E, coś za szybko, coś za szybko ten, ten meczyk. Myślałem, że ucieknie ostatnio, Bloody fajnie uciekł, nie tym razem.
Jej!
Bladeuszu, Bladeuszu, no nieładnie.
Co tam? <laughs>
Jak tam się robiło na dzwonach?
Ej, ej.
Na dzwonach? E, średnio. Dlatego sobie poszedłem.
<laughs>
<laughs>
Oj, Helen, Helen.
Bachelem! Bo sobie odlatuję teraz.
No trudno się mówi. No trudno.
Ale fajnie fejkowałeś.
Mamy przerąbane.
O kurde. Dobra, let's go. A to jeszcze! Ja myślałem, że to już jest koniec. Mamy przerąbane. Jula. Nie, znaczy Jula i Louis wydaje mi się, że jest okej, nie? Frances, Frances, Clara, Opał, Ruf. Frances, Clara, Opal, Ruf. Frances, Clara, Opal, Ruf. Katie. Nora? No kurczę, Nora też jest. Ja pierdykam, fejkuję, nie? No nie wytrzymiem. Nie mam pojęcia, jak to, to może być. Nie, nie mam pojęcia.
Witam was, drogie zakonnice, moje kochane.
Witaj, Matrono.
Została chyba już tylko ostatnia nasza grzeszniczka. Pytanie, która?
Tu nie ma żadnych grzeszniczek. Wszystkie są grzeczne.
Każda jest grzeszna. Na pewno, na stos!
Na swój sposób.
Dzisiejszego dnia wiem, że na pewno któraś z was pracowała. Pytanie, która pracowała trochę gorzej niż reszta. I to jest najgorsze.
Pracować każdy może trochę lepiej lub trochę gorzej.
Dokładnie.
<laughs>
No dobrze. Byłem pewna tego, dlatego Nora.
O.
No nieźle.
No nie.
W końcu.
No nieźle.
<laughs>